Cześć, jak zwykle w niedzielę zapraszam Was na wspólne tłumaczenie zdań. E, dzisiaj zdania hmm, z niech. <laughs> Niech pani coś zrobi, niech pan coś wykona. No właśnie, jak takie zdania budować? E, pierwsze nasze zdanie, niech pani kliknie na OK, by zainstalować program. E, niech. Niech to jest słówko, które automatycznie powoduje, że musimy zbudować to zdanie w trybie rozkazującym. Jednak tutaj mamy formę grzecznościową pani, więc oczywiście to będzie tryb rozkazujący w języku niemieckim, forma grzecznościowa. Czyli jeżeli mamy to niech w naszym zdaniu, to po prostu czasownik znajdzie się na pierwszym miejscu i tworzymy to zdanie tak jak w trybie rozkazującym. Czyli niech pani kliknie, zacznijmy od tego kliknie, czyli klicken Sie auf OK. Klicken Sie auf OK, czyli niech pani kliknie na OK. To już jest e, powiedziane, by zainstalować program. Aby, by, po to by, to jest nasz spójnik um zu, nasz spójnik składający się z dwóch elementów, czyli um znajdzie się zaraz po przecinku, a zu na przedostatnim miejscu, czyli przed bezokolicznikiem, ponieważ czasownik znajdzie się tutaj w bezokoliczniku, czyli by, po to by, aby, to jest um zu. Czyli klicken Sie auf OK, um das Programm zu installieren. Zobaczcie, jak to zdanie wygląda po niemiecku. Wydawałoby się to zdanie po polsku dość trudne do przetłumaczenia, ale jak widzicie, wszystko jak rozłożymy na czynniki pierwsze, to nie jest tak trudno. Kolejne zdanie. Niech pani wyłączy całkowicie telewizor, by oszczędzać prąd. Znowu mamy to nasze niech, czyli już wiemy, że tutaj będzie ta forma trybu rozkazującego. Ale jak jest wyłączyć w języku niemieckim? Wyłączyć to ausschalten. Ausschalten, czasownik ausschalten jest czasownikiem rozdzielnie złożonym, więc na pierwszym miejscu oczywiście znajdzie się to nasze schalten, schalten Sie, a na końcu aus, na końcu tej pierwszej części zdania oczywiście. Um, czyli schalten Sie den Fernseher ganz aus. To ganz, czyli tak całkowicie. Um, schalten Sie den Fernseher ganz aus. Dlaczego den Fernseher, a nie das Fernsehen? Jaka jest różnica? Der Fernseher to telewizor jako przedmiot, jako rzecz. E, telewizor. Na ścianie wisi telewizor. A das Fernsehen to telewizja jako instytucja, jako to, co oglądamy. Oglądamy telewizję, czyli das Fernsehen, a der Fernseher to przedmiot, czyli telewizor.
Schalten Sie den Fernseher ganz aus, by oszczędzać prąd, czyli znowu mamy ten spójnik um zu, czyli um Strom zu sparen. Oczywiście sparen, czyli oszczędzać, możemy także mm, używać do pieniędzy, czyli ich spare e, Geld, um e, ein neues Auto zu kaufen, czyli oszczędzam pieniądze, by kupić nowy samochód. Sparen, oszczędzać, zarówno prąd, wodę, jak i pieniądze. I ostatnie nasze dzisiejsze zdanie brzmi: niech Pan odwiedzi naszą stronę, by uzyskać aktualne informacje. I znowu mamy to niech. E, wcześniej mieliśmy pani, teraz mamy pan, ale w języku niemieckim to nic nie zmienia. Wciąż to będzie besuchen Sie, klicken Sie, schalten Sie aus. Czyli mamy y, ten czasownik tak samo odmieniony i jest znowu ta osoba Sie, ta osoba, mm, forma grzecznościowa. Czyli besuchen Sie unsere Homepage, naszą stronę, stronę internetową, by uzyskać aktualne informacje, po to, by znowu, czyli um aktuelle Informationen zu bekommen, uzyskać, otrzymać, bekommen. Musimy też zawsze kombinować w tym tłumaczeniu, bo jak widzicie, uzyskać. Moglibyśmy szukać tego czasownika uzyskiwać, ale to jest po prostu otrzymywać inaczej, więc już łatwiej, prawda? Ponieważ otrzymywać to po prostu bekommen. Besuchen Sie unsere Homepage, um aktuelle Informationen zu bekommen. I to wszystko w naszym dzisiejszym tłumaczeniu zdań. Do zobaczenia za tydzień.